Wszystko ok. No, dla mnie najważniejsze to, że jesteśmy zdrowi, e, że wszystko jest ok. Kuba troszeczkę kostkę podkręcił, e, no ale jutro na mecz będzie gotowy. E, cała reszta zdrowa, wiadomo, jesteśmy pod, lekko e, zmęczeni, w szczególności te osoby, które grały więcej niż trzydzieści minut. No, aczkolwiek to jest playoff time, jesteśmy na to gotowi i będziemy grali e, jutro w pełni skoncentrowani, wypoczęci i gotowi do pojedynku.
Ten dzisiejszy tutaj środowy trening taki co bardziej pod kątem regeneracyjnym.
E, Tak, zawsze staramy się traktować te treningi pomiędzy meczami na regenerację, na to, żeby przygotować zawodników do następnego meczu.
No ale teraz też wychodzi cała praca wykonana do tej pory przez y, zespół. Tak jak powiedziałeś, czas playoffu, czas intensywny. Atmosfera jest y, w zespole, co widać, ale wracając do tej kwestii właśnie, no tutaj teraz wychodzi cała praca. Kto dobrze przepracował, to nie będzie miał problemów.
Tak, Torin jest crazy, e, tak zmieniając trochę temat. E, Tak, oczywiście, no bo tak naprawdę no to, co robimy teraz, byłoby kompletnie bezwartościowe, jeżeli byśmy nie włożyli pracy, którą wykonywa- wykonaliśmy wcześniej przez ostatnie miesiące, więc to byłoby całkowicie bezwartościowe e, tak naprawdę. Więc no, ta praca, którą wykonaliśmy na przełomie grudnia, stycznia, lutego, po prostu procentuje teraz, że zawodnicy y, są w stanie się szybciej regenerować, są w stanie e, lepiej podchodzić do danych meczów, także no to, to, to nas cieszy, aczkolwiek wiadomo, no to seria się nie skończyła, jutro jest, e, jutro jest mecz i to jest dla nas e, teraz najważniejszy cel.